Dobrze, witam Was po pewnej przerwie w moim bloku poświęconym materiałom na komórki i tym podobne atrakcje. I akurat tak się mile składa, że jest ku temu specjalna okazja, ponieważ są ze mną twórcy gry Gyro. Możecie się przedstawić. Jest ze mną Paweł.
Tak, cześć jeszcze raz.
I Paweł jest... Ty jesteś grafikiem, prawda? Żeby było już jasne, twoja rola.
No, grafikiem, dźwiękowcem i designerem, powiedzmy.
Okej, dobra, nie chciałem się tak ograniczać. No jest Filip.
No cześć, ja jestem tutaj programistą, w zasadzie niczym poza tym.
Filip ma ten problemy z dźwiękiem, będzie takiego Kenego trochę robił niestety. No tak dzisiaj wyszło. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś zbytnio przeszkadzać. Okej, zacznijmy tak. To Gyro mówicie, to wyszło teraz, bo ja teraz straciłem rachubę czasu. Mi się wydawało, że to było strasznie dawno, a to było gdzieś wrzesień, tak?
Sierpień albo wrzesień, jak pierwsza wersja wyszła.
Wakacje. I to był hit wykopu, ponieważ ja właśnie grę sobie poznałem przez wykop. Nie wiem, możecie coś powiedzieć na przykład o kwestii promocji, co wam największego kopa dało, czy bez na przykład takiego wykopu by sobie to poradziło?
Wykop na pewno dał sporego kopa, jeśli chodzi o Polskę na początku, bo między innymi przez wykop właśnie przez pierwszy miesiąc czy coś koło tego połowa graczy była z Polski według tam statystyk różnych.
O, tak w ogóle przerywając, bo tam na czacie Klinik pisze, że takie pozytywne, że właśnie, że Gyro zabrało mu strasznie dużo czasu. Ja też to potwierdzam. Czyli ona mi się strasznie podoba tak pod względem właśnie artystycznym, bo teraz ją właśnie pokazuję, żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Skąd pomysł? Bo pomysłodawcą byłeś ty, Pawle, nie?
No tak, zgadza się.
Jakieś, nie wiem, masz jakąś głęboką historię, że nie wiem, obserwowałeś coś <laughs> czy niepotrzebnie dorabiam ideologię.
Niestety nie kryje się za tym żadna romantyczna historia, więc po prostu tak mi wpadło i tak się zrobiło.
No nie, no i wyszło bardzo ładnie. Jakieś kwestia oprawy graficznej, bo właśnie, jeśli możemy się zapytać, ty jesteś jakoś, nie wiem, ty jesteś na przykład z wykształcenia grafikiem czy kimś takim, czy po prostu tak ci ładnie masz talent?
Nie, zupełnie nie. Z wykształcenia jestem prawie montażystą filmowym, natomiast no, bawiłem się w rysowanie różnych rzeczy swego czasu, ale to zasadniczo tyle.
Aha.
To jest typowo, wiesz, hobbystycznie.
I tak, gra się ukazała na Androidzie. No na razie tylko i wyłącznie. W sumie mogę wam zadać to pytanie takie, które jest dla wielu będzie oczywista odpowiedź. Dlaczego nie legendarny iOS?
Nie wiem, czy mnie słychać, może od tego zacznijmy, ale okej.
Słychać cię, Filip, spoko, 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 możesz mówić, jakby sobie będziemy tłumaczyć.
Dobra. <laughs> Z iOS-em jest ten problem, żeby być na iOS-a, jak wszyscy pewnie wiedzą, trzeba mieć Maca. U mnie był problem taki, że Maca nie posiadałem, więc stąd głównie wybór Androida.
No, więc to jest to, co się rozbija wielu twórców o to, bo to ja to może powtórzę, jak ktoś nie słyszał, że po prostu trzeba mieć Maca, by cokolwiek wydawać, żeby mieć możliwość tworzenia właściwie na tym, na iOSie. No ale teraz się zaczyna wasza przygoda z... Bo tak, jeśli chodzi o samą grę, to ja tam nie zbulwersujecie się, jak powiem, że to jest gra, w której się po prostu obraca kółeczko tak, by kolorami trafić w nadlatujące...
No nie da się ukryć, że tak jest właśnie.
<laughs> Dobra, ja się pytam, wiesz, czasami ludzie tam, <laughs> miałem jakąś, że mam nadzieję, że nie macie tego za złe czy coś, że chcą dorobić jakąś wielką ideologię.
Nie zrozumiałeś tej gry po prostu.
Właśnie, ej, nie ma żadnej symboliki ukrytej, nie, że to jest te trzy kolory, to jest...
Nie ma.
Nie ma, dobra, no spoko.
<laughs> Zero.
Więc to jest to. I zaraz, a propos tych rzeczy, więc no i to jest to całe Gyro, natomiast możemy sobie zagadać takie fajne rzeczy, że to na przykład, że wy na początku Gyro wydawaliście sami, prawda? To znaczy to był właśnie dlatego Android i...
Tak, bo na początku to w ogóle wrzuciliśmy na zasadzie odskoczni od gry innej, którą robiliśmy już parę miesięcy i stwierdziliśmy, że zrobimy coś prostego i wrzucimy za darmo, żeby zobaczyć w ogóle, czy ktoś to ściągnie, po czym się okazało, że kilkadziesiąt tysięcy ludzi ściągnęło, więc stwierdziliśmy, że to będziemy rozwijać jeszcze trochę.
A właśnie. Ja tutaj w ogóle tak, przerwę tą sobie grę i tak, oczywiście was nie przedstawiłem, z jakiej wy jesteście, jak się nazywa wasze studio, a nazywa się, uwaga, uwaga, to jest Submachine Factory i to jest de facto no, wasz debiut, bo nic oprócz tego, że coś tam robiliście, to nic się nie ukazało. Jeszcze, oprócz Gyro.
Tak.
No, więc to jest to, oczywiście gra jest dostępna, właśnie, to jest też bardzo ważne i bardzo fajne, jest dostępna za darmo. Takie pytanie też filozoficzne, czemu za darmo?
Tak, no, za darmo dlatego, że na Androidzie ludzie są mało skorzy do płacenia za coś, w co nie grali, ani nie zobaczyli tego.
Mhm.
Więc jest za darmo, a jak ktoś chce sobie usunąć reklamy na przykład, no to wtedy...
Jak zagrali, też nie są zbytnio skłonni do płacenia.
Teraz co Filip powiedział? <laughs> Chwyciłeś?
No,
Chciałem zauważyć, że jak ktoś zagra, to też nie jest zbytnio skłonny do płacenia nadal.
A właśnie, wy macie na przykład jakieś, czy dopiero teraz tak, powiedzmy teraz to, co się dzieje, za jakieś parę tygodni prawdopodobnie wystrzeli Gyro 2, które będzie już tam wydawane przez Vivid, a czy już teraz na przykład możecie powiedzieć, czy wiecie coś, bo to mówicie, że na Androidzie są ludzie mniej skorzy do płacenia, a to jest na przykład inaczej na iOSie?
tak, jest inaczej, choćby z tego względu, że jak się zakłada konto na iTunes, to od razu musisz podać numer karty, bo inaczej nie założysz konta, przynajmniej z tego co wiem, bo nie mam iPhone'a.
Mm.
<laughs>
No tak, to prawda, ja miałem i potwierdzam. No.
No, a na Google Play możesz sobie po prostu założyć konto i 95% ludzi nie ma nawet karty podanej i po prostu omijają wszystkie płatne rzeczy. Albo je piracą.
Teraz tak, ktoś tam się pyta o takie rzeczy techniczne. Podejrzewam, że to młodzi naśladowcy. Jak nie chcecie, to nie musicie odpowiadać. Pytają o silnik. Ja jeszcze, na czym to powstało w ogóle? Pewnie język może będzie bardziej odpowiedni.
Filip, jesteś?
Tak, jestem. Bo co mówiliście? Musiałem przełączyć na chwilę.
Spoko, słyszymy cię teraz w każdym razie.
O, super.
Było pytanie o silnik.
Czy, no, jak to
A, silnik. To jest libGDX, już widziałem, że robiłeś już prezentację tej gry, takiego Sokobana, tak?
Tak.
To jest dokładnie ten sam silnik.
Okej, czyli można w to inwestować. Szukam jeszcze jakichś tam ambitnych pytań na tym, na czacie, ale widzę, że jakoś chyba nikt nie jest ten skory do czegoś rozwlekłego. Możecie coś mówić o tym, o Gyro dwójce?
Myślę, że możemy. No, dojdą jeszcze dwa tryby i to będą tryby, które mierzą może w ludzi, którzy szukają jakby, no bo są, powiedzmy, z tych prostych gier komórkowych są dwa jakby podstawowe rodzaje, więc albo gry typu Doodle Jump i te sprawy, gdzie po prostu jedziesz tyle, ile wytrzymasz i masz high score'a, i gry typu Angry Birds i tak dalej, gdzie masz plansze, które sobie przechodzisz i dostaniesz za nie gwiazdki.
To zacznijmy od takiej tam... Może ja sobie włączyłem teraz, przepraszam, Time Attack. Przyznam, że nigdy z niego nie korzystałem i widzę, że tutaj dostanę szybko po dupie.
Mhm.
I teraz tak, wy oczywiście tą dwójkę, jak powiedziałem, wydajecie z Vividem, no i to co, to niech zgadnę, jest po prostu, może to jest dla mnie, spowodowane tym, że nie chcecie mieć, nie wiem, chcecie się uwolnić od tego, co pewnie męczarni związanej z promocją i wydawaniem samym, tak?
No, od tego to wyszło. Fakt, że szukaliśmy wydawcy, więc tak. Po prostu się skupiamy na robieniu i zostawiamy resztę jakby innym.
Oprócz tego teraz, że tak, mi się Gyro strasznie podoba, to nie ma co się, jak mówiłem, rozwodzić nad tym, z czego to się składa. To jest taka właśnie fajna idea gry idealnej fonowej. A tak z ciekawości jeszcze, widzieliście teraz ostatni hit Android Marketu. Ja sobie to kiedyś go ogarnę. On się nazywa... To jest też, mi się wydaje, że to jest bardzo podobna gra. Super Hexagon.
Tak, ja grałem już w to wcześniej u kogoś na iOSie i ta gra jest, tak, jest bardzo, jest dobra.
Znaczy w ogóle ona teraz widzę, że kosztuje 10 zł i ludzie za to płacą. To jest takie kurde, szokujące, bo to jest tak głupia, że wiadomo, że głupia jak głupia, w sensie takim, że to jest... Gameplayowo to jest po prostu znaczy strasznie podobne do waszego, tylko tutaj się praktycznie... Ciekawe, dobre pytanie, co było pierwsze? No nieważne, nie żebym dosiekiwał ten... <laughs>
Pierwszy był Super Hexagon chyba na pewno, tylko że na iOSa.
Pierwsze było tak, aha, na iOS-a. No i teraz to wraca na Androida i kurczę, to ma... Tak sobie porównajmy teraz popularność w ogóle. Bo ciekawe, mnie też strasznie ciekawi, od czego to zależy. Teraz to jest 2,5 tysiąca gwiazdek, liczba pobranych instalacji 50 do 100 tysięcy. To jest, kurde, niezły wynik. I ciekawe mnie, czy to pewnie to spowodowane tym, że to miało już jakąś markę na tym.
Tak, na pewno.
Tak, no bo przecież twórca Super Hexagona zrobił wcześniej tą grę V, która była popularna na komputerze i stąd właśnie się rozbudowało.
Aha. I teraz ten, no nie wiem, wy tu macie całkiem nieźle, 500 000 do tego. Ciekawe jak ta dwójka. Ona ma jakieś rewolucyjne zmiany, niestety nie możemy jej pokazać, natomiast się was wypytam. Na przykład będzie, nie wiem, zmiana jakiegoś w ogóle stylu graficznego i tak dalej, coś.
Nie, nie, to będzie cały czas to samo, tylko jakby rozbudowywanie możliwości. Będą dwa nowe tryby, czyli wyzwania, to o czym mówiłem, i tryb hardcore, gdzie właśnie jak wytrzymasz 10 sekund, to już jest nieźle.
<laughs> Prawdę mówiąc, tym trybem hardcore trochę celowaliśmy w Hexagon, żeby był mniej więcej tak samo trudny i tak samo motywujący do gry.
Ej, a to jest takie właśnie ten, fajna rzecz, bo to pokazuje, że na przykład na komórkach, ja to widzę po sobie, ludzie lubią takie hardkorowe gry, bo ja też tego Hexagona męczę, mimo że to jest no głupie, nie? Tam czasami człowiek chce mieć taką usprawiedliwienie, że gra w ambitne produkcje, a taki Hexagon dobrze robi. Nie, czyli będzie hardcore w takim, jeżeli mówicie, że będzie ten hardcore też w Gyro dwójce. I to będzie tak, pierwsza wasza gra na, no właśnie, na iOSie, natomiast na muzyka, bo to jest często to, co jest ważne w grach. I na przykład u was w Gyro muzyki nie ma. I tam była taka kwestia, o której już mi powiedzieliście, mnie zainteresowało, żeby ta gra zajmowała mało. Czemu na przykład? Co to...
Chociażby dlatego, że dużo ludzi ściąga albo instaluje gry z marketu, będąc na połączeniu przez telefon, a nie na Wi-Fi i mają jakieś tam ograniczenia transferu i tak dalej. Wiadomo, że lepiej, żeby gra ważyła 3 mega niż 30. A poza tym doszliśmy do wniosku, że jak ktoś chce muzykę, to sobie włączy w tle taką, jaką będzie chciał i tyle.
Mhm. No tak, właśnie to po prostu pytam tylko, bo mnie zawsze ciekawi filozofia. Na przykład, dobre pytanie, pewnie Hexagon ma jakąś własną tworzoną na własne potrzeby. Natomiast
Tak, Hexagon ma w ogóle muzykę robioną przez Chipsel, to jest bardzo dobra muzyka i oni tam właśnie integrują, robią bardziej muzykę z grą niż samą grę jako gra.
nie zazdrościcie, że ten, czy to właśnie pewnie kwestia jest hajsu, podejrzewam, że koleś miał tam fundusze na turnieje, ale to jakoś wam nie uderza na ambicje, żeby też zrobić tam w którejś edycji Gyro jakąś ścieżkę ekskluzywną.
Nie wiem w sumie, jak to było, bo Chipzel też nie jest mimo wszystko jakaś super znana, czyli ta dziewczyna, która zrobiła muzykę do...
Aha.
A przynajmniej nie była chyba przed Super Hexagonem, więc nie wiem, czy ten twórca coś na to wyłożył, czy to było na zasadach wzajemnej promocji.
Znają. Tak.
Myślę, że jednak wyłożył, bo to w środowisku właśnie tym, w którym się obraca Chipsel, czyli co ona gra? To jest Game Boy Coin bodajże, coś takiego. Ona była dosyć popularna w tym środowisku.
Aha.
Tak, bo ona robi muzykę na Game Boyach.
Boże, to jest to, tak, znam ten projekt.
A, Chiptune.
To jest legenda. Tam na czacie się zaraz pytali o coś ciekawego, o mikropłatności. Wy tu zrobiliście tą opcję, że można sobie was wesprzeć finansowo, prawda?
Tak, mikropłatności są już teraz i za darmo jest jakby tryb arcade, czyli ten, który był za darmo od początku, a Time Attack z usunięciem reklam, z dodatkowymi kolorami i tak dalej jest możliwy do zapłacenia za to, albo można go też odblokować za darmo za pomocą jakichś tam akcji.
A tak z takich rzeczy, jeśli nie chcecie o tym mówić, to nie mówcie. Jak się mają na przykład, nie wiem, same zarobki z reklam? To jest jakieś wartościowe w ogóle? Czy w sensie przynosi jakiś zysk zauważalny, biorąc pod uwagę, że macie pół miliona do miliona tutaj pobrań na Android Markecie?
Przynosi mniejszy zysk niż zakupy, które ludzie robią po prostu.
Dużo osób właściwie kupiło. Czekaj, to pewnie będzie widoczne tutaj, zresztą się pytam was niepotrzebnie, skoro mogę jeszcze raz przerwać grę. I tutaj jest ta cała wersja, jak to się nazywa? Gyro Pro, czy coś takiego? Pamiętacie?
Nie, to jest, ale nie, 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 to zaraz, na Androidzie jest po prostu ten in-app, który się nazywa Gyronaut Pack i on zawiera te rzeczy.
Właśnie.
Natomiast na iOSie jest płatne bazowo i jest wszystko od razu.
A macie już Gyro na iOSie? Nie, tylko 2.0 to będzie.
Jest na iOSie też.
Aha, dobrze, czyli niepotrzebnie tutaj dyskredytuję tych specjalistów od sympatyków, bo wy jesteście też androidowi tak jak ja, nie? Że macie telefony na Androidzie.
Tak.
Dobrze, więc w ten sposób.
Mhm.
Ktoś tam pyta nas, o mikropłatności było. Pytają się, ile będzie kosztowała dwójka. Możecie odpowiedzieć na to pytanie, czy nie wiecie jeszcze? Bo to w sumie wydaje Vivid, więc.
Będzie prawdopodobnie nieznacznie droższa niż ten in-app, który jest teraz, czyli to będzie jakiś tam dolar, coś.
I pytają o wasze telefony. O, telefony twórców.
Galaxy S2.
A Filip?
Samsung i5 coś tam, ale ja kupiłem telefon z Androidem dopiero jakieś 4 miesiące temu i przez większą część czasu robiłem gry na Androida bez telefonu z Androidem.
<laughs> Nie, to dobrze, czy ja tam mogę, nie wiem, mi się też Galaxy S2 podoba i tyle, to tam o niczym nie świadczy. Ej, dobra, to was jeszcze wypytam o takie coś. W co gracie obecnie z gier w ogóle? Czyli tam już Paweł mi mówił, więc możesz śmiało powtórzyć, bo to będzie dzisiaj u mnie nawet.
No, przeszedłem Antichamber parę dni temu i bardzo, bardzo fajne.
Jak ci się podobał?
No ale jest to gra na raz raczej, chyba że ktoś chce speedrunować, co mnie tam specjalnie.
No tak, ale to jest taka tam wizja twórcy, bo to z tego co kojarzę, to powstało na jakiś ten konkurs chyba Make Something Unreal czy coś i on sobie to dociągnął. A ty, Filip, bo ciebie nie męczyłem.
Ach, no ja prawdę mówiąc nie gram za dużo, bo się zajmuję programowaniem, ale to co ostatnio grałem, to Faster Than Light i bodajże Alan Wake próbuję zmęczyć w końcu.
Okej.
No to spoko. Czy właśnie jak ci co w FTL, nie wiem, jak ci się podobał. Skoro grałeś, to pewnie o czymś już świadczy, bo mówisz, że nie grasz tak ostro.
Faster Than Light to jest idealna gra, którą chciałem, odkąd skończyłem oglądać Star Treka, więc dla mnie jako fana Star Treka to Faster Than Light moje ucieleśnienie wszystkich moich marzeń.
Czyli... No, ja tak samo to odbierałem. Dobra, panowie, jak chcecie o czymś powiedzieć, to teraz macie totalnie coś wolnego, możecie pozdrowić widzów, rodzinę, czy coś tam o waszych planach opowiedzieć, bo ja już wiem wszystko, więc śmiało.
Nie przychodzi mi nic mądrego do głowy na tą chwilę.
Spoko, to pewnie się, ja was jeszcze pewnie sobie ściągnę, jak ta dwójka wyjdzie, coś takiego. No a teraz mam ten, dziękuję za miłe spotkanie. To byli, przypomnijmy, jak ktoś tam już pogubił się, to byli twórcy Gyro, studio Submachine Games. Polacy, żeby nie było wątpliwości.
Factory.
<laughs> Czy tam kolejny dowód, że tutaj rośnie nam Dolina Krzemowa. Ej, dzięki panowie wobec tego, ja tutaj się teraz żegnam z widzami.
Dzięki również i
No, dzięki, dzięki.
Dzięki za czas i odezwanie się.
pozdrawiamy.
O, dobra, my tutaj w takim razie ten fragment kończymy.